Jak szybko i sprawnie policzyć całkę przez części, jeżeli wiemy, że będziemy musieli tę metodę stosować kilkukrotnie? Możemy użyć tak zwanej metody tabelkowej, która jest takim algorytmem dla metody przez części, w następujący sposób. W pierwszej kolumnie umieszczamy znak. Zawsze zaczynamy od plusa. W drugiej umieszczamy na początek funkcję, z której będziemy liczyć pochodną, a w trzeciej kolumnie funkcję, z której będziemy liczyć całkę. Oczywiście musimy wiedzieć, czy jesteśmy w stanie policzyć tę całkę, stąd też mamy trzy warianty tej metody tabelkowej. I teraz co robimy? Wyznaczamy wszystkie pochodne, aż dojdziemy do zera, a następnie liczymy całkę tyle razy, aby dojść też na tym samym poziomie co pochodna do zera. Teraz po skosie łączymy sobie wyniki i tak naprawdę zapisujemy wynik całki w sposób następujący. Pamiętajcie o tym, że to, co tutaj zapisaliśmy, to już jest ostateczny wynik. Tutaj się już nie może pojawić symbol całki.